No dobrze, witajcie moi drodzy Ludkowie, ja jestem Wzdychacz, wy jesteście Ludkowie i coś tam oglądacie. Tak, well. Tak więc, tak jak ostatnio było, zresztą też oznaczono 18+, bo dość mocne emocje były w poprzednim wzdychlogu. Niestety raczej negatywne, raczej smutne. Tak, teraz w tym wzdychlogu nadal, znaczy nie, dzisiaj będzie akurat neutralnie, ponieważ w ostatnim tygodniu zdarzyła się w pewnym sensie katastrofa dla Polski, oczywiście hiperbolizuję, niemniej uważam, że warto się temu zjawisku przyjrzeć, ponieważ jak podejrzewam większość albo wszyscy z Was wiedzą, kontuzji uległ Robert Lewandowski i tutaj od razu podejrzewam, że tego nie obejrzy, ale życzę jak najszybszego powrotu do zdrowia i na boisko. Niemniej to dało podstawy do rozważań, które w pewnym stopniu miałem już x czasu do tyłu, kiedy się rozpoczął cały ten, nazwijmy to, kult Lewandowskiego, że w gruncie rzeczy no tak troszeczkę Polacy zaczęli stawiać na jedną kartę. Zresztą przeczytałem parę artykułów, znaczy zapoznałem się, może nie to, że przeczytałem bez przesady, bo ja jakoś wybitnie sportowy nie jestem, natomiast sporą część z tych <clears throat> artykułów łączyło takie zaniepokojenie, czy polska kadra bez Lewandowskiego ma w ogóle szansę na euro. Znaczy pomińmy, że możemy śmiało przyjąć, że z Lewandowskim czy bez nasze szanse byłyby słabe, bo wiemy, jak się, że tak powiem, prezentujemy, chociaż z tego co pamiętam ostatnio z Ukrainą wygraliśmy. Niemniej tutaj wchodzi właśnie to, co już powiedziałem, czyli ten pewien kult. Oczywiście, tak jak mówię, życzę szybkiego powrotu do zdrowia, ale przez lata utarło się, że Lewandowski jest takim naszym, nie wiem, Messim na tej zasadzie. I przez to zaczęliśmy uważać, że jakby polski tenis, no to oczywiście Iga Świątek, polska piłka nożna, no to Lewandowski, tak? No ale jakby wiele osób w naszym kraju uprawia różne sporty i owszem, są lepsi, są gorsi, niemniej chciałbym przypomnieć, drogi widowni, że piłka nożna jest sportem zespołowym i żeby nawet dużo lepszą kondycję miał, dużo bardziej się starał, to Lewandowski sam na 11 podejrzewam by nie wygrał. Oczywiście, gdyby wystawić jakąś drużynę podwórkową, to pewnie miałby spore szanse. Niemniej te właśnie rozważania dziennikarzy, czy bez Lewandowskiego to mamy w ogóle szansę? Jeżeli tak będziemy patrzeć, to nie mamy. Tak, bo drużyna składa się z 11 zawodników. Niemniej, tutaj wchodzi nam kwestia, zwłaszcza że ostatnio się zrobiło dużo w pewnym sensie hejtu z powodu działań takich, a nie innych żony Lewandowskiego. Myślę, że akurat niezasłużonego, bo że tak powiem, za wiele rzeczy można byłoby mu zwrócić uwagę. Na przykład to, że w pewnym momencie człowiek z zewnątrz, zaznaczam, człowiek z zewnątrz, nie interesujący się jakoś bardzo sportem, miał wrażenie, że on więcej gra w reklamach niż gra w piłkę, ale to już, że tak powiem, zostawiamy. I teraz jakby na szczęście zaczęły się pojawiać głosy, że jednakowoż mamy więcej niż jednego Lewandowskiego, w sensie może nie na aż takim światowym poziomie, natomiast mamy w reprezentacji piłkarzy, którzy grają też całkiem dobrze, a tak jak przypomnę znowu, gra zespołowa. I teraz wracając już do tego naszego Lewandowskiego. Nie sądzę, tutaj zaznaczę, nie sądzę, żeby to był jeden z tych sportowców wysokiej klasy, który nie miał gdzieś w głowie tego, że w pewnym momencie może mu się nie udać zakończyć kariery tak, jakby chciał, typu, nie wiem, mam 42 lata, odchodzę na emeryturę, tylko że w pewnym momencie właśnie po prostu będzie miał kontuzję. Tak więc z tego też powodu nie sądzę, żeby to był, oczywiście niewątpliwie to był dla niego cios, że to się stało tak nagle, że tak naprawdę człowiek jest zdrowy, idzie sobie ulicą i nagle, że tak powiem, noga mu odmawia posłuszeństwa. Akurat tutaj jestem w dużej mierze w stanie z nim empatyzować, bo generalnie zakrzepica kończyn dolnych wygląda tak, że noga jedna bądź dwie, ale na całe szczęście jedna, odmawia całkowicie posłuszeństwa i poruszasz się z taką prędkością, że 100 metrów pokonujesz 20 minut. Tak, także jestem w stanie sobie wyobrazić, co czuje Lewandowski, który jest super sprawny w ogóle i nagle jego ciało postanawia stwierdzić, nu, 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 dalej nie idziesz. W sumie nawet tak dosłownie. Tak? Tak więc tutaj ogromne wyrazy współczucia. Natomiast Pytanie, co dalej z tym? Oczywiście, jeżeli jest kontuzja, to nie wątpię, że akurat ta konkretna osoba ma środki, żeby ją jak najlepiej wyleczyć. Niemniej, tak jak już nieraz od lekarzy słyszałem, że ludzkie ciało się od mniej więcej 21, 22 roku życia głównie degraduje, tak? Czyli tak naprawdę po tym 21, 2, 3 roku życia to jest po prostu walka o zachowanie sprawności, tak? I niewątpliwie kontuzja tą sprawność naruszyła. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie, ale może być tak, że po tej kontuzji no Lewandowski w pewnym sensie przestanie być tak dobrym piłkarzem pod kątem właśnie używania tej nogi. Zresztą tutaj wchodzi druga bardzo poważna sprawa i to akurat miałem na szczęście nie na swoim przykładzie, ale okazję obserwować kilka razy, gdzie nawet jeżeli ta dana kontuzja, złamanie, zerwanie więzadła czy coś dochodziło do względnie takiego poziomu, jak było przed kontuzją, to w psychice pozostawała ta właśnie pewna blokada przed dociskaniem tej, nie wiem, nogi, ręki, bo tu tak naprawdę kontuzja mogła być absolutnie czegokolwiek. Niemniej liczy się sam mechanizm, że w momencie, kiedy na przykład macie naciętą dłoń, bo nie umiecie kroić pomidorów, tak, story of my life, no może nie z dzieciństwa, z gimnazjum mniej więcej, to wiadomo, że tej dłoni mniej używacie, bo każde tam dotknięcie was boli. Tylko że w momencie, kiedy ta kontuzja, to przecięcie dłoni jest, no to to jest logiczne. Mniej używamy, żeby nas nie bolało, kozak. Natomiast tutaj pojawia się problem, że przy cięższych urazach może wejść właśnie ta blokada, że okej, ta w przypadku Lewandowskiego noga już raz mnie zawiodła, skąd wiem, że nie zawiedzie mnie znowu? Tak? Zresztą tutaj dla fanów anime odniosę się do Blue Locka, gdzie jeden z bohaterów jest znany ze swojej szybkości, ale na początku serii jej, że tak powiem, nie wyciąga jako atutu, nie używa, ze względu na to, że właśnie doznał kontuzji i było mu powiedziane, że jeżeli kiedykolwiek jeszcze będzie próbował przeciążać te swoje nogi, no to może skończyć na wózku albo o kulach. Tak? Oczywiście tutaj mamy pewien fakt tego, że dostał informację, że może tak być. Natomiast ludzki mózg działa tak, że przede wszystkim chroni siebie, czyli mózg, potem chroni ciało, nazwijmy to właściciela, a dopiero potem obchodzi go cokolwiek innego. I oczywiście, wiadomo, lekarze, dla tych, co nie wiedzą, dają taki pewien okres praktycznie przy każdym urazie czy chorobie, gdzie mówią: panie, przez najbliższy tydzień pan tam starasz się nie biegać, nie? Albo coś takiego. Tylko że gorzej, jeżeli po tym tygodniu dana osoba, która uległa jakiemuś urazowi, kontuzji, nadal będzie miała tą blokadę. Że po prostu, no, może ja lepiej nie będę, nie wiem, podbiegał do autobusu, bo znowu ta kostka mi się wykręci. Tak? Jakby takie przewidywanie odnowienia się rany, czy złamania, czy czegokolwiek innego. Nie każdy to ma, bo na przykład ja mając złamaną rękę w dwóch miejscach, no to generalnie powisi od lekarza już ten, może nie rehabilitację, ale gwałtowniejsze działania, mimo że wiadomo, jako że młody byłem, to matka mi mówiła, że well, Andrzeju, ostrożnie z tą ręką, żeby znów nie była złamana. Tymczasem Andrzej jakieś 10 metrów od wejścia do lekarza. Zacisk w pięść, ręka działa, elo, działamy dalej. Tak? Tutaj, tak jak mówię, z jednej strony źle się stało, bardzo źle i tak jak mówię, szybkiego powrotu do zdrowia i do jak najlepszego zdrowia. Niemniej to pokazało też właśnie tą pewną słabość w sporcie polskim, że w momencie, kiedy stawiamy na jednego konkretnego sportowca, czy to będzie Adam Małysz, czy to będzie Robert Kubica, Iga Świątek, czy właśnie Robert Lewandowski, to w momencie, kiedy ta osoba ulega jakiemuś wypadkowi, Robert Kubica, urazowi, kontuzji, Robert Lewandowski, no to spora część komentujących ma takie: o nie, to już koniec tego sportu w naszym pięknym kraju. No nie. Jakby ludzie nie przestali się na go-kartach ścigać po wypadku Roberta Kubicy, a i sądzę, że ludzie nie przestaną grać w piłkę po, że tak powiem, po Robercie Lewandowskim, nazwijmy to w cudzysłowie. Miejmy nadzieję, jak najdłużej ta era będzie trwała. Niemniej tutaj jest, zakończę to bardzo optymistycznym wbrew pozorom motywem. Dlaczego? Ponieważ taka kontuzja, nazwijmy to mega gwiazdy w cudzysłowie, takiego symbolu piłki nożnej, w Polsce zwłaszcza, może sporej części, to się chyba młodziki nazywają w piłce nożnej, nie? Młodzików, czyli młodych ludzi, którzy poniekąd dopiero startują w tej dziedzinie, dać kopa, że okej, on poniekąd już szedł z tronu, to teraz pora na mnie. Teraz, że tak powiem, muszę wziąć się w garść, żeby tego mojego idola, tego mojego Lewandowskiego zastąpić.
I miejmy nadzieję, że ten właśnie obraz właśnie spowoduje coś takiego, że pojawi się po pierwsze więcej Lewandowski, żeby nie było kultu jednostki i o Jezu, straciliśmy Lewandowskiego, już po nas, wszyscy umrzemy, ale też, żeby było jakby kolejne pokolenie, bo bardzo często się nie zastanawiamy nad tym, że dana osoba, no w ogóle król, półbóg tego sportu i tak dalej, ale to tylko człowiek i pytanie, co po nim, czyli co nagle, jeżeli, nie wiem, zabraknie tych największych nazwisk w danej dziedzinie, to mamy przestać w ogóle próbować mieć jakieś osiągnięcia? No chyba nie, tak? Dlatego mówię, miejmy nadzieję, że ten niefortunny wypadek po pierwsze nie zakończy kariery Lewandowskiego, nie zakończy się też jakimiś trwałymi urazami, ale też da właśnie tym młodym piłkarzom z ambicjami takiego kopa, że o, teraz się zwolniło miejsce, żebym ja wszedł na szczyt. Tak, szczyt został zwolniony, można na niego wchodzić. Chociaż jeszcze nie wiem, czy został zwolniony. No dobrze, moi drodzy, ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli film się podobał, no to łapka, subskrypcja, komentarz. Do zobaczenia i trzymajcie się.